Dobrze, dawaj Mateusz, jedziemy z tym materiałem.
No. Final Fantasy XVI, nowe DLC, dodatek The Rising Tide, 18 kwietnia tego roku pojawił się. Można już sobie ograć i ty też go ograłeś. I powiedz mi, co to za dodatek? Czy warto właśnie poświęcić jemu czas? Czy to jest droga zabawa? No i
A możemy mówić o cenie, czy...
tak ogólnie, no.
Okej, dodatek mniej więcej kosztuje około stówki, około. Za to dostaniecie tak naprawdę dwa dodatki, czyli Echoes of the Fallen, czyli pierwszy dodatek, który wyszedł pod koniec 2023 roku i domykający go tak naprawdę, czyli The Rising Tide. Całość zwieńcza projekt Final Fantasy XVI, więcej DLC, twórcy mówią, że nie będzie, historia jest domknięta i niczego więcej nie chcą, jeżeli chodzi przynajmniej pod kątem fabularnym, dokładać, ale powiem wam, że po przejściu The Rising Tide nie sądzę, żeby w ogóle była możliwość, żeby to dalej rozwijać, chyba że powstanie całkowita, pełnoprawna kontynuacja. Echoes of the Fallen to tak naprawdę coś w rodzaju wielkiego dungeonu, w którym mamy do pokonania 4 bossów. Za każdego bossa dostajemy oczywiście jakiś zestaw zbroi bądź lepszego miecza dla samego Clive'a, czyli naszego głównego bohatera. Jeżeli ktoś lubi coś takiego, to fajnie, ponieważ ostatni boss jest naprawdę dużym wyzwaniem i myślę, że dla niektórych nawet większym niż Ultima, czyli finałowy boss szesnastki. Więc lubicie wyzwania, krótki dodatek, tak naprawdę myślę, że na około 4 godzinki, absolutnie do przejścia. Obydwa dodatki, co ważne, możecie zacząć dopiero w okolicach endgame'u, tak naprawdę przed finałową walką, więc wszystko, co tutaj dostaniecie, tak naprawdę jest endgame'owym setem dla waszego bohatera. I tyle jest tak naprawdę o pierwszej części, bo jest ona dosyć krótka. No, myślę, że mówienie o samych bossach będzie tutaj trochę bez sensu. Natomiast The Rising Tide, czyli tak naprawdę fabularne rozwinięcie. Twórcy specjalnie podczas Final Fantasy XVI wielokrotnie wspominają o Eikonie, czyli o takim półbogu, można powiedzieć, świata gry, Lewiatanie, który Eikon z wody.
Icon z wody.
I jest to dosyć ikoniczna postać dla całej serii Final Fantasy, no bo każdy prawie Final ma swojego Lewiatana, każdy ma Ifrita, Siwę i tak dalej, no a szesnastka nie ma. No i co się dzieje? Dlaczego? Czemu Joshua, czyli brat głównego bohatera, wspomina o tym Eikonie, a on finalnie w rozgrywce się nie pojawia? The Rising Tide odpowiada na to pytanie, co się stało z Lewiatanem, co się stało z jego dominantem, czyli osobą, która może dzierżyć moc Lewiatana. Trafiamy do nowej krainy, ponieważ pojawia się w siedzibie Clive'a list od jednej z mieszkaniec takich osób będących w tribie wody, nie wiem, jak to powiedzieć, brakuje mi słowa, w plemieniu wody, czyli wyznawców Lewiatana.
W plemieniu?
Dzięki temu mamy okazję dotrzeć do krainy Mysidii, czyli krainy, która nie została zarażona tą wielką chorobą, która trawi całą krainę dostępną w Finalu 16. Dlatego ta kraina jest przepiękna. No, można by powiedzieć, że wręcz nasuwają się pewne skojarzenia do jednego z dodatków do Wiedźmina III, gdzie też trafimy do krainy miodem i mlekiem płynącą. Pewnie wszyscy wiecie, o który dodatek mi chodzi. Więc nieraz możecie zawiesić w tej krainie w Mysidii oko, czy to na wzgórze, czy na tą falę, która tak naprawdę skrywa pewną tajemnicę, ale została zamrożona. Teraz dlaczego została zamrożona? Kto ją zamroził? Dlaczego tak naprawdę ikon wody nie był potrzebny Ultimie do zniszczenia swojego planu, zniszczenia świata i tak naprawdę zdobycia nowego awatara w postaci głównego bohatera? Na te wszystkie odpowiedzi znajdziecie, na odpowiedzi na te wszystkie pytania znajdziecie oczywiście w nowym dodatku. Gra jest jako fabularny element krótka, ponieważ to też są około 4 godziny, natomiast mamy też pewne questy przerywające główny wątek fabularny, mamy też pewne dodatkowe zadania poboczne, które są do wykonania po tak naprawdę pokonaniu Lewiatana w tym dodatku i specjalnie one nie są dostępne wcześniej, no ponieważ byłyby spoilerem dla tego, co się dzieje w głównym wątku. Dodatek, który został udostępniony w zeszłym miesiącu, udostępnił również kilka nowych rzeczy pod kątem rozgrywki dla głównej gry. Między innymi w końcu możemy zrobić sobie 5 indywidualnych setów umiejętności <laughs> dla Clive'a, co było bolączką w głównej grze, bo ciągle przy każdym bossie musieliśmy przerzucać umiejętności, dostosowywać swój set, powiedzmy, do tego, jak mamy walczyć z danym przeciwnikiem. Teraz jest to dużo łatwiejsze. Został poprawiony również photo mode i mamy również dostęp do czegoś takiego jak Kairos Gate, który jest dostępny dopiero po endgame'ie. Jest to 20 poziomów, też również taki rodzaj dungeonu, natomiast bardziej roguelike'owy. Za przejście całości oczywiście dostajemy pewne bardzo fajne goodiesy, takie słówko, które lubimy, loot, też popularny, czyli jeszcze większe upgrade dla naszego bohatera. Clive zdobywa tutaj również moc ikona wody, to szok, więc to też usprawnia nam rozgrywkę i jest też spoiler po zakończeniu The Rising Tide i pokonaniu Ultimy. Czeka nas pewna niespodzianka, ponieważ zdobywamy również umiejętności jeszcze jednej osoby, ale to byłby już zbyt duży spoiler, więc wam to podaruję. Uwierzcie mi, że jeżeli lubiliście grać Bahamutem, Tytanem i Ifritem, to pokochacie Lewiatana. Pokochacie jego umiejętności, bo są bardzo zbliżone do Barreta z Finala 7 Rebirth. Lubicie strzelać, polubicie się z Lewiatanem. Ode mnie za całość Takie fajne 8, może nie mocne 8, ale takie 8 dla zachęty, ponieważ chciałoby się, żeby ten dodatek był trochę dłuższy, zwłaszcza że nadal pozostaje kilka pytań bez odpowiedzi. Na przykład, czy ten dodatek ma wpływ na zakończenie całego Final 16? Nie jest to odpowiedź podana wprost. Także ode mnie taka mocna ósemka i jeżeli lubiliście Finala 16, to zdecydowanie powinniście zagrać w The Rising Tide.
No proszę bardzo, 8 na 10 odgramy na maksa i dziękujemy Cenega Polska za dostarczenie kopii do recenzji.